Dzień dobry. Moi drodzy, ten filmik to e, taka krótka powtórka e, dla osób, które nie do końca jeszcze ogarniają przynależność deklinacyjną rzeczowników, bo sprawdzając Państwa pracę zauważyłam, że jeszcze takie osoby się e, zdarzają. Nie wiem, z czego to wynika, być może nie byli Państwo na tych e, zajęciach, a to jest kwestia kluczowa, e, jak Państwo e, zauważyli przy tej e, fleksji werbalnej, zarówno przy rzeczownikach, jak i przy przymiotnikach, jak i przy zaimkach i liczebnikach, wszędzie nam się to e, przydało, e, więc e, bardzo proszę, żeby ci z Państwa, którzy czują, że nie ogarniają, obejrzeli ten filmik, a ci z Państwa, którzy czują, że ogarniają, mogą sobie ten filmik darować i przejść od razu do wykonywania zadań, czyli teściku i zadania z deklinacji rzeczowników. Zaczynamy. Dzisiejsza przynależność deklinacyjna zależna jest przede wszystkim od rodzaju rzeczownika. Tak? Dzięki temu wyróżniamy deklinację żeńską, deklinację męską i de- deklinację nijaką, ponieważ zasadniczo każdemu rzeczownikowi można przypisać jego rodzaj gramatyczny. Natomiast w prasłowiańszczyźnie rzecz wyglądała trochę inaczej. To znaczy przynależność deklinacyjna, a zatem to, co decydowało o tym, jak się dany rzeczownik odmieniał, była zależna od przyrostka tematycznego. Moi drodzy, pamiętacie doskonale, że w prasłowiańszczyźnie mieliśmy taką trójdzielną budowę wyrazu, tak? Na przykład taki wyraz sunus, s, u, n, u, s, tak? Można sobie podzielić właśnie na takie trzy elementy. Pierwszy z tych elementów to temat, tak? Temat y, rzeczownika decydował, pełnił przede wszystkim funkcję semantyczną, to znaczy decydował o y, znaczeniu. To on informował nas o tym, że jeżeli w, jakimś, w jakiejś formie fleksyjnej danego wyrazu mamy taką, y, taką cząstkę, taki właśnie rdzeń, to wiadomo, że mówimy o synu, ponieważ ten sunus praindoeuropejski, czy też wczesnoprasłowiański to nasz współczesny syn, tak? Czyli mamy ten rdzeń i rdzeń pełni funkcję semantyczną. Ostatni element, ten trzeci, to końcówka fleksyjna. Moi drodzy, końcówka potrzebna nam była i do dzisiaj nam potrzebna jest w języku polskim do tego, aby dany wyraz mógł wchodzić w relację z innymi wyrazami w zdaniu, tak? Czyli pełnił on funkcję syntaktyczną, funkcję składniową, ta właśnie końcówka. Tak? Podobnie zresztą w języku prasłowiańskim końcówka będzie pełniła właśnie taką funkcję. Natomiast to, jakie końcówki dobieramy do danego rdzenia, było uzależnione od tego, jaki przyrostek tematyczny znajdował się w tym wyrazie. Moi drodzy, i to jest clue całego tego podziału, który tutaj mamy, tak? Czyli właśnie ten przyrostek tematyczny który decyduje o przynależności fleksyjnej danego rzeczownika. Te przyrostki tematyczne będą pojawiały się też w czasownikach i one będą decydowały z kolei o przynależności koniugacyjnej czasowników, ale tutaj interesują nas rzeczowniki i przyrostek tematyczny, który decyduje właśnie o przynależności deklinacyjnej, a zatem też o całym schemacie składniowym. Moi drodzy, jak widzicie, mamy coś takiego jak deklinacja ukrótkotematowa. Nie zaczniemy od niej, ponieważ w tych klasycznych opisach deklinacji mają Państwo te deklinacje ponumerowane i ta pierwsza deklinacja to nie jest deklinacja ukrótkotematowa, natomiast ja mam do Państwa ogromną prośbę. Proszę nie pisać pierwsza, druga, trzecia deklinacja, bo to nam nic nie mówi, tak? Te deklinacje nazywajmy w odniesieniu do przyrostka tematycznego, który mamy w danym wyrazie. I tak mamy w prasłowiańszczyźnie, czy też w, w późnej praindoeuropejszczyźnie następujące deklinacje. Po pierwsze, mamy deklinację o-tematową. Tak? Jest to deklinacja o krótko-tematowa i tak, to jest pierwsza, w, jeżeli mają Państwo właśnie te deklinacje takie numerowane, to to jest pierwsza deklinacja. Wraz z nią warto omówić deklinację jo krótko-tematową, ponieważ rzeczowniki należące do, do tych dwóch deklinacji mają pewne cechy wspólne, mają też cechy różnicujące, dlatego mamy dwie deklinacje. I bardzo ważna rzecz, moi drodzy, mogą się Państwo spotkać z takim opisem, że jakiś rzeczownik należy do deklinacji o-jo tematowej. Nas to nie obchodzi, że on jest ojotematowy. Nas obchodzi, czy on jest otematowy, czy jotematowy. To rozróżnienie jest tutaj bardzo ważne. Moi drodzy, do deklinacji zarówno otematowej, jak i jotematowej należą przede wszystkim rzeczowniki rodzaju męskiego i rzeczowniki rodzaju nijakiego. Tak? Więc jeżeli mamy jakiś wielki worek różnego rodzaju wyrazów, rzeczowników, to wybieramy z niego rzeczowniki rodzaju męskiego i rzeczowniki rodzaju nijakiego. Nie wszystkie oczywiście, ale gro rzeczowników, które funkcjonowały w prasłowiańszczyźnie, należały właśnie do tej deklinacji o i jo tematowej. Tak? Moi drodzy, i teraz czym się te deklinacje od siebie różnią? Jeżeli chodzi o rodzaj męski, to do deklinacji otematowej należą te rzeczowniki, które w prasłowiańszczyźnie zakończone były na jer twardy, tak? Rzeczowniki rodzaju męskiego zakończone na jer twardy to jest deklinacja o krótko tematowa, tak? I rzeczowniki rodzaju nijakiego zakończone na o to też jest deklinacja o tematowa.
Tak? Czyli mamy już dwie klasy rzeczowników, które do tej deklinacji należą. Moi drodzy, zobaczcie, jeżeli one w prasłowiańszczyźnie były zakończone na jer twardy i o, obie te samogłoski są samogłoskami szeregu tylnego, co oznacza, że to, co nam dzisiaj po tych e, samogłoskach zostały, zwłaszcza, e, zwłaszcza po tym jerze, to jest twardy temat, tak? To znaczy, do deklinacji otematowej należą rzeczowniki rodzaju męskiego i rodzaju nijakiego, za których temat kończy się na spółgłoskę twardą, tak? A zatem do deklinacji otematowej należeć będzie na przykład stół, tak? Bo ły jest głoską twardą i gdybyśmy rekonstruowali do stanu prasłowiańskiego, to mielibyśmy jakiś tam stol, tak? Syty, o, l i jer twardy na końcu. I do deklinacji o tematowej będzie należało na przykład okno. Tak? Kończy się na o, n jest twarde, jest rodzaju nijakiego, więc jest to deklinacja o tematowa. Moi drodzy, do deklinacji jotematowej, wezmę inny flamaster, będą, czy też należą również rzeczowniki rodzaju męskiego i nijakiego, z tym, że w prasłowiańszczyźnie kończyły się one, te męskie, na jer przedni, tak? To mamy wtedy jo tematowe, a rodzaju nijakiego kończyły się na e, tak? I to jest deklinacja jo-tematowa, czyli też rodzaj męski i nijaki, ale męski kończy się na jer przedni, nijaki kończy się na e, tak? A zatem do deklinacji jotematowej będzie należał na przykład król, tak? Bo w prasłowiańszczyźnie byłby to już po metatezie jakiś tam krol, tak? I będzie należało tutaj na przykład pole, czyli jakieś prasłowiańskie polie. Tak? Czyli jeszcze raz, deklinacja otematowa i jotematowa, rzeczowniki rodzaju męskiego i nijakiego, do otematowej męskie zakończone, na których temat skończy się na spółgłoskę twardą, do jotematowej taki, których temat kończy się na spółgłoskę miękką albo historycznie miękką. Rodzaj nijaki do e, otematowej takie, których temat kończy się na spółgłoskę twardą, a do jotematowej takich, których temat kończy się na spółgłoskę miękką. Moi drodzy, do tej deklinacji jotematowej będą należały też mm, wszelkie e, rzeczowniki odczasownikowe, tak? Czyli na przykład picie, spanie, malowanie i tak dalej, tak? Ponieważ ten sufiks tworzący właśnie te rzeczowniki odczasownikowe miał taką postać, że była tam jota i e, tak? A zatem mamy tę deklinację jo tematową. Moi drodzy, analogicznie do deklinacji o i jo tematowej możemy rozpatrzeć sobie problem deklinacji a tematowej i ja tematowej. Tak? Z tym, że do, rzecz, do deklinacji o-tematowej i jotematowej należały rzeczowniki rodzaju męskiego i nijakiego, natomiast do deklinacji a-tematowej i ja-tematowej będą należały przede wszystkim rzeczowniki rodzaju żeńskiego, tak? To jest ta pierwsza bardzo duża grupa tych rzeczowników, i nieliczne rzeczowniki rodzaju męskiego, takie, które dzisiaj kończą się na a. Tak? Czyli mamy takie dwie duże grupy rzeczowników. Moi drodzy, i znowu per analogiam do deklinacji o-tematowej i jotematowej. Do deklinacji atematowej należą rzeczowniki rodzaju żeńskiego, które kończą się na a, ale przed tym a mamy spółgłoskę twardą, tak? Czyli mamy na przykład rzeczownik droga. Prasłowiańskie dorga, tak? I jest to deklinacja atematowa. Do tej deklinacji atematowej będą należały też niektóre rzeczowniki rodzaju męskiego zakończone na a, na przykład wojewoda. Tak? Zgodnie z tą deklinacją będą też odmieniały się takie rzeczowniki rodzaju męskiego zakończone na a, których wprawdzie w prasłowiańszczyźnie nie było, ale zostały one zapożyczone potem do języka polskiego, na przykład poeta. Tak? To jest ten poeta, ty jest spółgłoską twardą, więc mamy, jest rodzaju wprawdzie męskiego, ale kończy się na a, więc to jest deklinacja a tematowa. Per analogiam, do deklinacji ja tematowej będą należały rzeczowniki rodzaju żeńskiego zakończone na a, ale przed tym a musi być spółgłoska miękka albo historycznie miękka, tak? A zatem do deklinacji ja tematowej będzie należała na przykład ciocia, tak? I będzie należała na przykład dusza. Ć to głoska miękka, szy to głoska historycznie miękka i jest to deklinacja ja tematowa. Moi drodzy, do deklinacji ja tematowej należą też rzeczowniki rodzaju męskiego zakończone na a, ale takie, które przed tym a mają spółgłoskę miękką albo historycznie miękką, tak? Na przykład sędzia.
Tak? Dzi jest głoską miękką, więc należy do deklinacji ja tematowej. Moi drodzy, w opracowaniach możecie spotkać się również z taką informacją, że do deklinacji ja tematowej należy specyficzna grupa rzeczowników rodzaju żeńskiego, które kończą się na i. Tak? Mamy na przykład takie rzeczowniki jak pani albo bogini. Tak? One też są rodzaju żeńskiego, ale kończą się nietypowo, kończą się na i. Moi drodzy, pierwotnie te rzeczowniki należały do deklinacji i długo tematowej, ale bardzo szybko przejęły ten typ odmiany właśnie z deklinacji ja tematowej. Więc jeżeli zaklasyfikujecie je do deklinacji ja tematowej, to będzie dobrze, i jak je zaklasyfikujecie do deklinacji i długotematowej, to też jak najbardziej będzie ok. Mamy już zatem cztery deklinacje. O-tematową, jotematową, a-tematową i ja-tematową. Moi drodzy, to może teraz deklinacja u krótkotematowa, czyli ta od naszego syna, tak? Czyli mamy u krótkotematową. Moi drodzy, jeżeli chodzi o tę grupę, to to jest o tyle łatwe, że trzeba tutaj po prostu te rzeczowniki zapamiętać. One wszystkie są rzeczownikami rodzaju męskiego, chociaż jeden z nich przestał być rzeczownikiem, a stał się e, liczebnikiem, tak? Natomiast nie ma tutaj żadnego innego klucza, jak tylko to, żeby je zapamiętać. Wiemy już, że do deklinacji ukrótkotematowej należy na przykład syn, należy dom, należy miód, należy wierzch, należy wół, wół i bawół, tak? I należy pół. To jest właśnie ten liczebnik, który pierwotnie był rzeczownikiem. Czyli mamy syn, dom, miód, wierzch, wół, bawół i pół. To są te rzeczowniki należące do deklinacji u krótkotematowej. Jeżeli ktoś z Państwa wymyśli jakiś wierszyk mnemotechniczny, żeby to jakoś łatwiej zapamiętać, to jak najbardziej proszę się nim podzielić. Kochani, kolejna deklinacja, już e, ostat-, przedostatnia właściwie z e, tych e, deklinacji takich, można powiedzieć, czysto samogłoskowych, to jest deklinacja i krótkotematowa. Tak? Deklinacja i krótkotematowa. I ta deklinacja jest trochę skomplikowana, bo należą do niej rzeczowniki dwóch rodzajów. Po pierwsze, są to rzeczowniki rodzaju męskiego. Widzieliśmy już, że rzeczowniki rodzaju męskiego mieliśmy i w deklinacji krótkotematowej, tak, syn, dom, miód, wierzch, wół, pół, to są wszystko rzeczowniki rodzaju męskiego, i w deklinacji otematowej, tak, stół, i w deklinacji jotematowej, bo y, bo król na przykład, tak, był z deklinacji jotematowej i tutaj też mamy rzeczowniki rodzaju męskiego, ale bardzo specyficzne. Te zakończone na spółgłoskę całkowicie miękką, tak, czyli ć, ś, ź, ń, dź, tak? Czyli na głoskę środkowo-językową i na zbitkę spółgłosek środkowo-językowych, tak? Czyli na przykład do deklinacji i krótkotematowej będzie należał gość, tak? Ale będzie należał też gwóźdź na przykład, tak? Będzie należał też śledź, tak? Gość, gwóźdź, śledź to są rzeczowniki z deklinacji i krótkotematowej. Do tej deklinacji należą też takie rzeczowniki rodzaju męskiego, które kończą się na spółgłoskę wargową miękką. Moi drodzy, i wszystko fajnie, tylko że my dzisiaj nie czujemy w mianowniku miękkości tej głoski, tak? Pamiętacie, że w osiemnastym wieku doszło do trzeciego etapu dyspalatalizacji, kiedy to zdyspalatalizowały się właśnie te spółgłoski wargowe miękkie, tak? I przez długi czas P B było sobie miękkie, czy na przykład, no właśnie w w wyrazie paw, tak? Ale w osiemnastym wieku stwardniało. Natomiast zobaczcie, jak my te rzeczowniki odmieniamy. Jest paw, nie ma pawia, jest gołąb, nie ma gołębia, ale jest staw, nie ma stawu, tak? Co oznacza, że staw będzie należał do deklinacji otematowej, ale gołąb, paw, karp, karpia będą należały właśnie do deklinacji i krótkotematowej. Tak? Gołąb, paw to są rzeczowniki z deklinacji i krótkotematowej. Moi drodzy, do deklinacji i krótkotematowej należą też specyficzne rzeczowniki rodzaju żeńskiego, tak? Czyli mamy rodzaj żeński. To są takie rzeczowniki rodzaju żeńskiego, które nie są zakończone na a. I nie jest to pani i gospodyni, tak? Zobaczcie, mamy rzeczowniki em, takie jak na przykład miłość, złość, nienawiść, kość i tak dalej. One wszystkie są zakończone na spółgłoskę miękką, tak? Ć, ś, może być też moc, tak? Czyli może to być głoska historycznie, historycznie miękka, ale nie są zakończone na a, tak? Czyli gdyby to była ta bojaźnia, ta miłościa, ta moca, to byłaby to deklinacja jatematowa. Ale w związku z tym, że to jest ta miłość, ta moc, to należą one do deklinacji i krótkotematowej, tak? Czyli mamy kość, miłość, i moc. Tak? I to jest deklinacja i krótkotematowa. Moi drodzy, deklinacje te praindoeuropejskie, prasłowiańskie możemy zasadniczo podzielić na deklinacje samogłoskowe i spółgłoskowe. Na pograniczu trochę tych dwóch deklinacji znajduje się deklinacja u-długotematowa. Dlatego na pograniczu, że niektórzy opisują ją jako deklinację ew-tematową i tutaj widzimy już spółgłoskę, tak? Natomiast my będziemy opisywać ją jako deklinację udługotematową. Moi drodzy, rzeczowniki należące do tej deklinacji też są bardzo łatwe do ogarnięcia, tak? Ponieważ to są znowu wprawdzie rzeczowniki rodzaju żeńskiego, czyli mamy rodzaj żeński, ale tylko takie, które zakończone są na ew, tak? Czyli na przykład krew, tak? E, cerkiew, e, chorągiew, marchew, brukiew, tak? Czyli to będą rzeczowniki tego typu. Krew, cerkiew. I tylko takie, tak? Czyli jeżeli mają Państwo w wielkim worze rzeczowników, rzeczowniki zakończone na ew, e, w, jest to rzeczownik rodzaju żeńskiego, a przy okazji jak jeszcze sobie odmienicie, to ma, macie tam miękkość, bo to jest krwi, cerkwi i tak dalej, to wiemy, że to jest deklinacja u długotematowa, no i że można ją potraktować albo jako deklinację właśnie samogłoskową, bo tam kiedyś rzeczywiście było to u długie, ale to u długie potem nam wyewoluowało do F, czyli właściwie ta deklinacja to jest taki most między deklinacjami samogłoskowymi i deklinacjami spółgłoskowymi. Czas zatem na deklinacje spółgłoskowe. Moi drodzy, one się od tych samogłoskowych różnią tym, że w rdzeniu mają jakoś spółgło- jakąś spółgłoskę, więc są e, deklinacjami e, spółgłoskowymi. One też są w miarę proste do ogarnięcia, tak? W jednej z tych deklinacji trzeba niestety będzie zapamiętać, które rzeczowniki do niej należą i jest to deklinacja S-tematowa, tak? Moi drodzy, do deklinacji S-tematowej będą należały rzeczowniki rodzaju nijakiego, ale to nam nic nie mówi, tak? Ponieważ rzeczowniki rodzaju nijakiego należały też do deklinacji o-tematowej i j-tematowej, tak? To są takie specyficzne rzeczowniki, które no właśnie trzeba zapamiętać. Gdybyśmy doskonale znali język prasłowiański, to nie musielibyśmy ich zapamiętywać, bo byśmy sobie odmienili derbo derwese i wiedzielibyśmy, że takie drzewo należy do deklinacji S-tematowej, bo w przypadkach zależnych był właśnie ten przyrostek S. Ale my dzisiaj tego nie wiemy, tak? Więc po prostu musimy te rzeczowniki zapamiętać. Moi drodzy, tylko w jednym rzeczowniku właściwie możemy to sobie jakoś prosto wytłumaczyć obecność tego przyrostka S w rdzeniu. Jest to rzeczownik niebo. On bardzo często też służy jako taki reprezentant tej grupy, wtedy jeżeli chcemy odmieniać te rzeczowniki z deklinacji S tematowej, tak? Mamy nebo, nebese, tak? Ale mamy też niebiosa, tak? I tam to S nam zostało właśnie w, no można powiedzieć, że to jest taki, to jest relikt tego przyrostka tematycznego, ale właściwie to tylko w niebie to widzimy, tak? Czyli mamy tutaj niebo, mamy tutaj drzewo, mamy tutaj koło, tak? Niebo, drzewo, koło. Mamy ciało i różne elementy ciała, ale nie wszystkie, tak? To znaczy oko, bo to było oko, oczese, ucho, ucho, uszese, e, mm, udo, udese. E, tak? E, czy później pewnie byłoby jakieś udziese, tak? Gdyby to przeszło do języka polskiego, ale w tej formie już nie przeszło, tak? Czyli, no właśnie, niebo, drzewo, koło, e, ciało, e, oko, ucho, udo, to są te rzeczowniki należące do deklinacji S tematowej. Moi drodzy, kolejna deklinacja spółgłoskowa to deklinacja, weźmy sobie deklinację N tematową. Do tej deklinacji należą rzeczowniki rodzaju męskiego, głównie rzeczowniki rodzaju męskiego, ale też rzeczowniki rodzaju nijakiego. I znowu, one mogłyby sobie należeć w deklinacji O tematowej, J tematowej albo nawet S tematowej. Musimy więc znaleźć klucz, żeby je od tych innych rzeczowników odróżnić, tak? W tej deklinacji mamy takie rzeczowniki, w których to N ostało nam się w przypadkach zależnych, tak? N albo zmiękczone N. Moi drodzy, do deklinacji N tematowej należy chociażby kamień, tak? Bo zobaczcie, jak odmieniamy. Kamień, kamienia, tak? Mamy to N, N, N w tym wypadku w em, przypadkach zależnych. Mamy też na przykład imię. Tak? Zobaczcie, nie ma imienia w, e, znaczy nie ma N w, e, formie mianownikowej tego rzeczownika, ale no właśnie, nie ma imienia. Brzemię, brzemienia, tak? Czyli rzeczowniku, rzeczowniki typu kamień, kamienia, rzemień, rzemienia, imię, imienia, e, brzemię, brzemienia będą należały, czy też należały kiedyś, nie wiem skąd ten czas przyszły mi się wziął, do deklinacji N tematowej. Moi drodzy, mamy jeszcze jedną deklinację, która wygląda trochę podobnie. Jest to deklinacja N tematowa.
którą możecie znaleźć również zapisaną jako end tematową. End tematową, tak? To są takie rzeczowniki, które miały w przyrostku tematycznym pierwotnie end, nt, ale jak pamiętacie z tego połączenia dyftongicznego powstaje nam e, więc możemy je opisywać również jako ent tematową. Moi drodzy, ta deklinacja jest taka switaśna, można by było powiedzieć, tak? Ponieważ do niej należą rzeczowniki rodzaju e, nijakiego, e, tak, ale znowu specyficzne. Tylko te, które nazywają istoty niedorosłe i kończą się na e, tak? A zatem kurczę, tak, będzie należało do e, tej deklinacji, e, źrebię, pisklę, ale też chłopię czy dziewczę, tak? Bo powiemy to chłopię, to dziewczę. Czyli wszystkie istoty niedorosłe, ale zakończone na e. Czyli kurczak na przykład, cześć kurczaczek, nie będzie należał do deklinacji ent tematowej, tylko do deklinacji o tematowej. Ale kurczę jak najbardziej będzie należało do deklinacji ent tematowej. Tak? Czyli mamy tutaj jakieś kurczę. Moi drodzy, kolejna deklinacja, o której musimy e, powiedzieć, jest to właściwie ostatnia już z e, deklinacji prasłowiańskich, to deklinacja R tematowa. Tak? I ona też jest bardzo fajna, ponieważ do niej należą właściwie tylko dwa rzeczowniki, które trzeba zapamiętać i jest to matka i córka, które w praindoeuropejszczyźnie i we wczesnej prasłowiańszczyźnie miały zupełnie inną postać. Mater materi, R, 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 tak? Doter doteri, tak? Doczka mamy do dzisiaj w języku rosyjskim, jest ten wyraz inaczej zupełnie tam wyewoluował, tak? Ale to po prostu trzeba zapamiętać, tak? Reasumując, deklinacje spółgłoskowe. S-tematowa, zapamiętać rzeczowniki rodzaju nijakiego typu niebo, drzewo, koło, ciało, ucho, udo, oko, e, no i na przykład te. N-tematowa, rzeczowniki rodzaju męskiego i nijakiego, które mają N albo N w przypadkach zależnych typu kamień, rzemień, imię, brzemię, imienia, brzemienia. Ent-tematowa albo ent-tematowa, rzeczowniki rodzaju nijakiego zakończone na e, które oznaczają istoty młode, niedorosłe typu kurczę, źrebię. I ostatnia deklinacja, deklinacja R-tematowa, taka, do której należą rzeczowniki matka i córka. Moi drodzy, taki bardzo szybko, szybki przegląd, bo to było tylko e, m, przypomnienie, ale gdyby na przykład przed, przed egzaminem Wam się e, chciało przypomnieć, to e, możecie wrócić już nie tylko do e, notatek z zajęć z zeszytu, ale też ewentualnie do tego filmiku i tak szybko te deklinacje ogarnąć. Jest to w miarę proste, jest to bardzo proste. Dla tych którzy, z Państwa, którzy już to ogarnęli, to małe piwo przed, przed śniadaniem, więc właściwie mamy to już wykute, mamy to już opanowane, możemy iść dalej.